Dlaczego tak trudno usłyszeć ten głos duszy, skoro jest przecież naszym przeznaczeniem i jest czymś, co powinniśmy tutaj robić na tym świecie, więc dlaczego tak trudno do niego dotrzeć? Nosimy w sobie bardzo duży bagaż historyczny i wchodzenie w tą przestrzeń, gdzie w ogóle słyszysz swój wewnętrzny głos i wiesz, do czego wzywa cię serce, już jest wielkim osiągnięciem. W większości przypadków ten głos zostaje zduszony w dzieciństwie i odzyskanie kontaktu z nim w dorosłym życiu jest potężnym wyzwaniem. Z dorosłego punktu widzenia ten głos nie zna się na życiu i właśnie dlatego wolimy go nie słyszeć, bo jest bardzo niepraktyczny z takiej pozycji dorosłego. Być może nawet miałeś w swoim otoczeniu takiego dorosłego, który tłumił gdzieś wszystkie twoje kreatywne zapędy, wszystko to, co nie było praktyczne, bo chciał wykształcić gdzieś w tobie takie praktyczne nawyki myślenia. Być może miałeś kogoś takiego, kto tak dobrotliwie zduszał wszystko to, co było takim głosem twojej duszy. Być może nawet do tego stopnia, że już zapomniałeś o tym, jaki on był, bo może wydarzyło się to aż tak wcześnie w twoim dzieciństwie, że nie masz tam nawet dostępu swoją pamięcią.